Witajcie, z tej strony Tajemniczy 000. Możecie zostawić suba na kanale, łapkę w górę, komentarz i jeszcze dzwonek, a ja wam się mam do powiedzenia dwie informacje z całej Polski, no i jedno ze świata. Znaczy, teraz Polska. Koronawirus, to taka choroba, podobna do SARS-a, ale groźniejsza od SARS-a. Tak, a więc szkoły do 12 marca, czyli jutro, czwartek, będą zamknięte przez minimum 2 tygodnie. Znaczy, do mojej szkoły można sobie przyjść, ale to jest taka historia taka. Pani się od polskiego lub młodzieżowe słowo Polaka sobie zapowiedziała, że jutro będzie kartkówka z jakiejś fonetyki, jakieś takie dziwne słowa. No i potem co się okazało po polskim? Że nie będzie. Tak, śmieliśmy się. To było ciekawe. No więc macie wolne przez 2 tygodnie. Tak. Teraz druga wiadomość jest taka o przyciskach na tramwajach. Przyjechałem sobie z Trzy Leśnice na przystanku i jest tam na tym napisanej tablicy rozkładów, że kapsułkiem napisane, że nie trzeba klikać przycisku. Kierowca otworzy drzwi. No. To tyczy się Wrocławia. Znaczy to pierwsze to może całej Polski, nie wiem. No. No to ja się z wami żegnam. Już powiedziałem, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i komentujcie i dzwonki. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku jutro.